0 PLN, practically 0 PLN or 1 PLN makeup, any stick with something on it, anything, even material, whatever, cotton. And you take fat, any fat, adding some colors, and you just make makeup like me. I will show you. Okay. Voila. Looking here, looking there. I'm just looking everywhere. Patrzę sobie lewo, prawo. Po prostu jakimkolwiek patykiem. Nie trzeba mieć zajebistych narzędzi za 10 tysięcy. Za to jak ja bym miała zrobić jakieś pędzle czy narzędzia, to byłyby warte wszystkiego. Ja nie zamierzam. Jak człowiek miałby zapłacić, dać coś z siebie, to wtedy proszę bardzo. Ja z siebie nic już wykładać nie będę, bo cała masa ludzi mnie opieprzyła z wszystkiego, co miałam do tej pory. Ja całe życie pracowałam. Całe życie i non stop gnoje. Jak nie opieprzali państwo na podatkach, a wina na mnie, to opieprzyli mnie jeszcze z kasy i później, że ja coś ukradłam. Ja byłam jedynym pracownikiem zawsze, który nic nie podpieprzał. I to jest bajka. Jak mi ktoś coś dał gratis, wtedy się cieszyłam. A później, jak dostałam ten gratis, to było, że ale ty ukradłaś, ale ty musisz zapłacić. Kurde, to po prostu ludzie są niedorąbali w kwestii pieniędzy. Wcale nie jestem bogata. Kiedyś mi się wiodło, teraz za przeproszeniem mi się aż tak nie wiedzie, bo z wszystkiego mnie urąbali. A jak jeszcze nie z wszystkiego, to z wszystkiego próbują mnie urąbać. Ludzie dookoła mnie są kurde bogaci, mówią tu 10 tysięcy po lewej stronie, po prawej stronie mieszkania, tu że 6 tysięcy, tu 8. Chyba ja nawet 200 czasami nie mogłam zarobić, bo mnie resztę zapieprzyli. W całkiem legalny sposób zarabiam. Wiem, że ludzie cicho ciemni to i tamto, że tak powiem, robią różne rzeczy, mam to gdzieś, kto co odwala. Ale za przeproszeniem, no non stop, kurde, co by nie było, to jak podpieprzali mi noże, popełnili jakieś skurwysyństwa, a później mi to podrzucili. Myślałam, że po prostu pieprznę. Że po prostu mam to już tych pieprzonych złodziei w tej okolicy. Naprawdę. Co złego, co nie ja, ale jak się wkurwię, to ja nie wiem, co ja zrobię. No. Jakieś takie proste. Proste brwi.
Nieudziwnione. I zrobiłam sobie na razie, muszę trochę zmniejszyć to oświetlenie. Taka mokra Włoszka, jak to się mówi. Wet Italian. <laughs> Okay. This and this and this. I tu mamy tak. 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 I sobie coś biorę. Nie wiem, coś jasnego. Teraz sobie wymieszam jakieś kilka kolorów. Tą samą farbą. Co tu jeszcze można by zrobić? Można by trochę zmienić kolor na ciemniejszy. O.